Um, a powiedz mi, co mielibyśmy o tobie słyszeć?
No, chyba ten nowy gej rozpuścił mnie jakieś ploty. No, pewnie się wkurzył, że go tak wcześniej pojechałem.
Nie no, to, <clears throat> to straszne, naprawdę. No, jak można tak kłamać, prawda?
No, dokładnie. No, co on sobie myśli? Jak go znajdę, to mu tak ryj obije.
Dobra, Kacper, słuchaj, przestań ściemniać. Widzieliśmy cię w bibliotece z tym nowym i <laughs> było gorąco.
No.
Co? O czym wy mówicie? Chyba już kompletnie pogięło.
Nie no, <laughs> gościu, chyba nie będziesz nam się teraz wypierał w żywe oczy. Przecież Wojtek powiedział, że cię widzieliśmy, no.
No, ale musieliście mnie z kimś pomylić albo coś.
Kacper, przestań ściemniać. Myśleliśmy, że chociaż nam prawdę powiesz.
No ale co ja mam wam <laughs> miałem powiedzieć? No, jeżeli myślicie, że jestem gejem, to się grubo mylicie.
No, stary, nie wymyśliliśmy sobie tego, sorry, no. <laughs>
Dobra, skoro jesteście tacy mądrzy i wszystko wiecie najlepiej, to ja nie mam w ogóle po co z wami gadać.
Y, czy ty to właśnie widziałeś? Ten gościu próbował nam w żywe oczy się wyprzeć i kłamał, no co za typ?
No dobra, dajmy mu trochę czasu, może sam nam o tym powie.
No nie wiem, może.
To jest jakiś dramat. No, chłopaki widzieli mnie z Darkiem, pewnie nie tylko oni, i plotka się rozniosła. Muszę z nim pogadać, muszę powiedzieć mu, żeby wszystkiemu zaprzeczył. Przecież nie mogę być pośmiewiskiem.
Licealista chce znaleźć Darka i zmusić go, żeby powiedział wszystkim, że Kacper nie jest gejem.
Nie mam nastroju na żarty. Pójdziesz do moich kumpli i powiesz im, że nic nas nie łączy, w ogóle się nie znamy.
Że co?
I że nie jestem gejem.
Nie będę kłamał.
Właśnie, że będziesz. Pójdziesz tam. Oni nas widzieli, teraz mam przewalone, rozumiesz?
Kacper, jak nas widzieli, to i tak nam nie uwierzą. Pomyśl, może to jest idealny moment, żebyś powiedział wszystkim, kim tak naprawdę jesteś.
Nie przyszedłem tutaj pytać cię o rady. Masz tam iść i powiedzieć to, co ci kazałem. A potem to wszystko wrzucisz na fejsa, jasne?
Nie, nie będę kłamał, Kacper! Jesteś gejem, czy tego chcesz, czy nie.
Nie jestem gejem, rozumiesz?
Hej, Kacper, wyluzuj!
Kacper, jesteś gejem, tego nie zmienisz.
Kacper, ty tu oszalałeś? Co wy wyprawiacie?
O, tak, tak.
W porządku, Darek? Czy to ty go pobiłeś?
Uff.
Możesz wstać? Chodź pomóc.
Tak, o.
Na pewno? Możesz mi odpowiedzieć, dlaczego go pobiłeś?
Bo miałem taką ochotę. On rozgaduje o mnie jakieś brednie.
Dobra, stop, wystarczy. Zaprowadź go do higienistki, dobrze? Okay. A ty ze mną do gabinetu. Zadzwonię po twoją mamę, może wtedy będziesz bardziej rozmowny.
Co się stało z Kacprem? On nigdy nie był agresywny wobec nikogo. Chyba nawet nigdy nikomu nie przywalił. A teraz? A sam się go przestraszyłem. Nie wiem, może on się boi, że skoro jest gejem, to ludzie przestaną go akceptować. To jakaś masakra.